Cześć kochani, witam Was dzisiaj w filmiku pod tytułem 5 rzeczy dla psa, bez których byśmy nie mogli się obejść, czyli coś, to jest taka seria będzie, magiczna piątka. Czyli tu będę wyjaśniała różne rzeczy, czyli nie wiem, 5 porad, by zrozumieć psa, 5 rzeczy dla psa, bez których właśnie nie moglibyśmy się obejść, to dzisiaj nagrywam. I to jest coś takiego, jakbyśmy, nie wiem, by ktoś nam kazał zatrzymać 5 najważniejszych rzeczy dla psa, to które by to były? I tu wszystko wchodzi, karma, leki dla psa, zabawki, smycze i tak dalej. Wszystko w to wchodzi w tą piątkę, więc musimy wybrać tylko 5 rzeczy. Więc bez dłuższego wstępu zaczynam. Pierwszą rzeczą, którą bym najważniejszą rzeczą, to bym wybrała karmę dla Łaci, ponieważ bez niej byśmy nie mogli się obejść, pies by był głodny i tak dalej, więc pierwsza to karma. Drugą rzeczą to by była szelki. Myślę, że szelki bym jednak wybrała bez obroży, bo w szelkach i pies może jeździć, biegać przy rowerze i może chodzić, jeździć w aucie i wygodnie by psu było, więc wybieram drugą rzeczą to będą szelki. Trzecią rzeczą to by była smycz i tu się długo zastanawiałam, którą smycz wybrać, czy flexi, czy 5-metrową i jednak wybrałam smycz 3-metrową na dwa karabinczyki. Tak, jeżeli ja nagrywam, to ktoś musi akurat coś robić na dworzu, więc za te dźwięki bardzo Was przepraszam. Czwartą rzeczą, którą bym wybrała, to by były leki dla Łaci, bo bez leków też byśmy nie mogli się obejść. I jeżeli rozdrobniając tutaj na drobne, to wybrała jednak krople dla Łaci na uszy, ponieważ to jest bardzo ważne dla mnie, gdyż no Łacia choruje, ale o tym dowiecie się później. Po prostu w innym tam filmiku powiem Wam co i jak, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi. No i ostatnią, piątą rzeczą, tu się też zastanawiałam tak bardzo dużo, ale jednak wybrałabym książeczkę zdrowia, bo książeczka zdrowia to jest czymś bardzo ważnym. To jest jak dla mnie to jest bardzo coś ważnego, tam mamy wszystkie szczepienia, wszystko, wszystko, wszystko o psie, więc to by było tak. Więc to jest moja magiczna piątka, taka rzeczy dla Łaci, bez których bym nie mogła się obejść, jeżeli ktoś by mi kazał zatrzymać te 5 rzeczy, 5 najważniejszych, to by było właśnie to i zastanawiałam się, czy jakieś zabawki, czy coś, ale zabawki zawsze możemy jakieś zrobić, coś dać psu, nie wiem, patyk, czy zrobić jakiś szarpak, to zawsze możemy zrobić, a właśnie te 5 rzeczy jest takich ważnych i tak. Chciałabym, żebyście wy napisali na dole w komentarzach, co dla Was jest takiego najważniejszego, jakie wy 5 rzeczy byście wy wybrali i także jeżeli ktoś nagrywa z Was kanał, nagrywa z Was filmiki o psach, to bardzo proszę, jeżeli byście mogli nagrać ten filmik, oczywiście link albo podajcie mi na dole w komentarzu, albo na Facebooku, na fanpage'u. I tak, ja się już z Wami żegnam, myślę, że Wam się podobał taki szybki filmik i do zobaczenia następnym razem. Pa!
Dobra, cicho. Cicho być tam. Cześć kochani, witam Was dzisiaj w kanale 5... W kanale. Cześć kochani, witam Was dzisiaj w filmiku pod tytułem 5 porad dla... To nie jest to. 3, 2, 1. Cześć kochani, witam Was dzisiaj w kanale... Co ja mam z tym kanałem dzisiaj? Cicho! Tu nagrywam.